Co najbardziej zwróciło Waszą uwagę w 11. kolejce Premier League? Bombowa forma Liverpoolu i Chelsea. Pierwsza wygrana w Bombowa forma Liverpoolu i Chelsea. Niespodziewany remis Manchesteru City. Pierwsza wygrana w sezonie Sunderlandu, dodajmy w 10. Czy może sam mecz, jak i rezultat derbów północnego Londynu? Czas na podsumowanie 11. kolejki, zaczynamy. Duet Anichebe Defoe, czyli połączenie siły i sprytu, zapewniają Sunderlandowi pierwsze 3 punkty w tym sezonie. Dodajmy, że wywiezione ze stadionu Bournemouth, gdzie w tym sezonie wcale nie jest tak łatwo zdobywać punkty. Defoe strzelił 35 gola już innej ekipie w Premier League na 38, z którymi się mierzył dotychczas. Dodajmy, że Sunderland wygrywa po czerwonej kartce dla Pienaara. Jeżeli chodzi o gospodarzy, mieli troszeczkę pecha, sam Stanislas trafił w słupek, a jeżeli już o pechu mówimy, to znany z niego Jack Wilshere rozgrywa setne swoje spotkanie w Premier League. Mniej więcej chyba to świadczy o tym, jakiego facet miał pecha do tej pory, a wiadomo już, jak długo on gra w tej Premier League. Spotkanie między Burnley a Crystal Palace jest spotkaniem, które na pewno zapadnie nam w pamięć w tym sezonie, na pewno zapadnie w pamięć sympatykom gospodarzy na długie lata. Myślę, że jedno z ważniejszych zwycięstw, biorąc pod uwagę okoliczności, po dwóch błędach Mandandy gospodarze wychodzą najpierw na prowadzenie 2-0, po czym goście dochodzą do nich i mamy rezultat 2-2. Zwycięski gol strzela rezerwowy Barnes w 94 minucie. Niesamowity mecz. A jeżeli mówimy już o Burnley i jego bohaterach, warto dodać, że Tom Heaton w tym sezonie ma najwięcej interwencji pośród wszystkich golkiperów, co być może akurat nie najlepiej świadczy o obronie samego Burnley. Strata gola w 90 minucie, w konsekwencji strata punktów przez Manchester City w spotkaniu z Middlesbrough to jest coś, co fani Chelsea, Liverpoolu i Arsenalu na pewno lubią. Przy okazji tego spotkania warto zajrzeć w historię i przypomnieć sobie rezultat z maja 2008, kiedy to Middlesbrough jeszcze przed erą szejków wygrywało z Manchesterem City 8-1. Dla jednej ekipy było to najwyższe zwycięstwo w Premier League, dla drugiej była to najwyższa porażka. Jeżeli mówimy o statystykach, 150 gol dla Manchesteru City ze strony Aguero we wszystkich rozgrywkach. Z kolei Manchester City na 11 gier w tym sezonie w Premier League, aż 9 ze stratą bramki. Jeżeli gdzieś szukać problemu, to chyba trzeba zacząć od defensywy. Spotkanie między Chelsea a Evertonem potwierdziło moją teorię co do atrakcyjności spotkań między tymi drużynami, aczkolwiek stawiałem, że będzie ono nieco bardziej wyrównane. To, co Conte wyprawia z tą drużyną, to, co robi Hazard, to, co robi Pedro, to, co robi Costa Costa, gol w kolejnym meczu, Pedro, dwie asysty w meczu, w ogóle jakaś niesamowita reaktywacja tego zawodnika, dodajmy, dwie asysty to on zdobył ostatnio w 2012 roku w Barcelonie. Jeżeli chodzi o Hazarda, brak słów, no, czwarte spotkanie z rzędu z golem, to jest jego historyczny wyczyn, jeżeli chodzi o Premier League. Piękna pierwsza bramka, to już nie wiem, co mówić o drugiej, no brawo dla Chelsea, która w tej chwili wygląda chyba na najlepszą ekipę w tym zestawieniu.
Kwartet Coutinho, Mané, Lallana i Firmino powinien zasłużyć na jakąś nazwę kwartetu bermudzkiego, ponieważ w jego zasięgu znika cała defensywa rywali. Sam duet Coutinho-Mané wypracował sobie w tym sezonie już 14 sytuacji bramkowych i to jest najlepszy duet pod tym względem. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, 16 celnych strzałów na bramkę. Próbowałem potwierdzić tę informację i nie wiem, czy nie jest to być może rekord, jeżeli chodzi o spotkania Premier League. Dla Watfordu honorowe trafienie Janmaata, bardzo ładne, spokojne, chłodne zachowanie tego zawodnika, natomiast deklasacja mimo wszystko. Nieco bardziej szczęśliwe po tej kolejce będzie Hull City, które ogrywa Southampton w stosunku 2-1. Dodajmy, że gospodarze przegrywali po strzale z karnego Austina, który jest niezwykle skuteczny w tym sezonie i wciąż pojawiają się pytania, dlaczego go nie ma w kadrze. Natomiast Southampton też jest ekipą, która ma problem z utrzymaniem prowadzenia i do tej pory straciła w lidze najwięcej punktów, jeżeli chodzi o drużyny, które roztrwoniły swoją przewagę. Dwie bramki dla Hull City w przeciągu 2 minut, gol i asysta Snodgrassa, ten facet maczał gola przy 50% goli swojej drużyny w tym sezonie ogólnie. Dokładnie 306 minut potrzebował Paul Pogba, aby strzelić swojego pierwszego gola dla Manchesteru w lidze z akcji. Bardzo ładne trafienie otwierające nam spotkanie ze Swansea. Dwa gole Zlatana w tym spotkaniu. Pierwszy przy dosyć biernej postawie gospodarzy. Przy drugim zanotował asystę Rooney i była to jego 100. asysta w Premier League. Dołączył on do elitarnego grona, w którym znajdował się do tej pory raptem Frank Lampard i Ryan Giggs. Dodajmy, że w Premier League do tej pory padło 25 tysięcy goli. Chyba nie trzeba dodawać, kto strzelił tego jubileuszowego właśnie w tym spotkaniu. Niestety tego samego pana zabraknie już w następnej kolejce w spotkaniu z Arsenalem. Od 19 spotkań Leicester City było u siebie niepokonane, ale co z tego, przyjeżdża West Brom i ogrywa gospodarzy w stosunku 2-1. Drinkwater, który w tym spotkaniu powinien nosić koszulkę z napisem Drinkwater, zachowuje się fatalnie przy drugim trafieniu dla West Bromu, praktycznie zaliczając asystę. Jeżeli chodzi o gospodarzy, czwarte trafienie w tym sezonie, czwarte ze łba Slimanego, pierwsza dopiero asysta Mahreza. Lisy raptem 2 punkty nad strefą spadkową. W końcu wisienka na torcie tej rundy, czyli derby północnego Londynu, czwarty z rzędu remis Tottenhamu, remis, który dla odmiany cieszy. Po pierwsze, Arsenal nie powiększa przewagi nad Tottenhamem, a dodajmy, że był faworytem tego spotkania, biorąc pod uwagę kontuzję po stronie gości. Cieszy też fakt podtrzymania serii meczów bez porażki w lidze. Wszystko zaczęło się od samobójczego trafienia Winnera, który skoczył do podstawowej jedenastki, poniekąd korzystając z kontuzji kolegów. Przy samym golu kilku zawodników Arsenalu było ponoć na spalonym i ten gol nie powinien zostać uznany, ale mniejsza o to. Ważne jest to, że Tottenham w drugiej już połowie za sprawą Harry'ego Kane'a, a w zasadzie bardziej za sprawą Dembele zdołał wyrównać. Kane zdobywa bramkę swoją 16. bramkę w 19 Derbach Londynu, nie mówimy tylko o spotkaniach z Arsenalem. Jeżeli chodzi o wybór gracza meczu, nie będę się z nim kłócił, natomiast nie mniejsze wrażenie od Dembele zrobił na mnie Wanyama, który robił, harował, robił co mógł w defensywie, łatał wszelkie dziury. Samo spotkanie było moim zdaniem wyrównane, jeżeli chodzi o takie klarowne sytuacje, po których mogły rzeczywiście być bramki. Było ich mniej więcej porówno, zarówno Tottenham mógł to wygrać, jak i Arsenal. Arsenal miał jedynie takie momenty przewagi, gdzie rzeczywiście zamykał Tottenham w jego polu karnym i więcej klepał, więcej się poruszał na jego połowie, ale moim zdaniem nie stwarzał realnego zagrożenia. Dlatego ten rezultat, poza tym, że mnie cieszy, uznaję za sprawiedliwy wynik. W tabeli małe poruszenie W tabeli mieliśmy małe poruszenie punktowe, jeżeli chodzi o jej dół. Sunderland zrównuje się punktami ze Swansea, Hull City zaledwie punkt pod bezpieczną strefą. Burnley przeskakuje już na 9. pozycję w tabeli. Z kolei Manchester United zrównuje się punktami z Evertonem, przeskakując Tofiki w tabeli dzięki lepszemu bilansowi bramek. Na samym szczycie Liverpool skakuje na pierwszą pozycję. Powstaje teraz tylko pytanie, jak długo się tam utrzyma. 58 punktów w Fantasy Premier League to nie był wystarczający rezultat, aby awansować w którejkolwiek lidze, w której biorę udział. Wybór na kapitana Aguero również nie był najlepszym. Miałem do wyboru również Coutinho, Mane czy Costa, każdy z nich zapewniłby mi więcej punktów. Mam wrażenie, że wszyscy w tej kolejce mieli Hazarda na kapitanie, jeżeli nie na potrójnym kapitanie, dlatego wszyscy byli nade mną. Jeżeli chodzi o jakieś wnioski i zmiany personalne, to prawdopodobnie ze składu wyleci Holebas, który jest zawieszony. Kto wskoczy w jego miejsce, jeszcze nie wiem, chcę poczekać na przerwę reprezentacyjną i to, co się okaże w jej trakcie. Następną kolejkę zaczniemy od spotkania Manchester United z Arsenalem. Jak już wspomniałem, u gospodarzy nie będzie Ibrahimowicza. Natomiast kto wie, czy kombinacje Jose Mourinho nie wpłyną jakoś pozytywnie na jego drużynę i być może nie zaskoczy on tym bardziej Arsene Wengera. Moim zdaniem w tej kolejce na wyróżnienie zasługują również spotkania między Southampton a Liverpoolem. Dodajmy, Mane wraca na stare śmieci. Sunderland i Hull City to już z kolei pojedynek na dnie w tabeli. Z kolei nie mniej ciekawe jest derbowe spotkanie między Tottenhamem a West Hamem. Dodajmy, że West Ham zaczyna dla siebie ciężką serię gier, bowiem teraz mają wyjazd do Tottenhamu, następnie Manchester United. Manchester United po raz kolejny na wyjeździe, tym razem w pucharze. Arsenal u siebie i wyjazd do Liverpoolu, także współczuć i kto wie, czy po tej serii właśnie nie zobaczymy Moty ponownie w strefie spadkowej. Dzięki za uwagę, widzimy się za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że Polacy w tym czasie będą bogaci o 3 punkty po spotkaniu z Rumunią. Na razie.